Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbieramy nagrody za fut Champions, u mnie i za Goldzika, i za Elitkę na Xboxie, także mam nadzieję, że coś ciekawego trafimy. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie łapki w górę, no a my startujemy. Okej, moi drodzy, i odbieramy nagrody za Golda trzy. Od tego zaczynamy na PlayStation cztery. Dogrywałem tylko do Goldzika, na więcej czasu nie było. No i sprawdźmy pierwszego player picka. Troszkę mój głos dzisiaj nie jest najlepszy, ale jest Radja Nainggolan. Ten zawodnik ma znakomite statystyki. Wow, okej, no to już jest, to już jest naprawdę konkretna karta, jak za Golda trzy <laughs> Radja Nainggolan. No to ja biorę w ciemno taką kartę, tym bardziej, że Radja Nainggolan, no to on trochę chyba warty jest. Swoją drogą, myślę, że takie sto ka ponad dziesięć ma wartość. trzysta tysięcy ma wartość Radja Nainggolan. Matko boska, no to piękny początek za Golda trzy. Okej, wybieramy oczywiście Radja Nainggolana. No będzie znakomity pomocnik. No mamy problemy z tymi pomocnikami, bo gram chociażby zwykłym Ndombele, który jest warty Quixel. No zobaczmy zatem, kto będzie na drugim player picku i jest jeszcze Payet. No, jak za Goldzika trzy nie ma co narzekać. Wspaniałe player picki, z czego Radja Nainggolan warty trzysta, e, trzysta tysięcy, więc super. No to teraz jeszcze zostały nam nagrody za Division Rivals, no i w sumie też tutaj za Mistrzostwa F U T. E, brałem paczki niewymienne. Brałem paczki niewymienne, jeżeli chodzi o, o Division Rivals, licząc, że jakieś fajne overale nam się trafią do ewentualnej przepałki, bo prawdopodobnie też jakieś nowe S B C, e, wpadną, no i myślę, że sobie też je porobimy, ale póki co w pierwszej paczce co najwyżej Torreira z Arsenalu osiemdziesiąt dwa overall, więc to nie jest też to, na co liczymy. No i kolejna paczka za piętnaście, chociaż nie wiem, czy to jest za piętnaście tysięcy, no tak mniej więcej za piętnaście i coś idzie powoli. Jest szansa na kartę z Ligi Mistrzów. Włoska karta z Ligi Mistrzów, P P, jakiś Bernardeschi, chyba i tak to jest on. osiemdziesiąt trzy overall z Juventusu Turyn. Czy coś oprócz tego możemy trafić ciekawego? Zobaczmy. No niestety nie, ale te karty w sumie nam się przydadzą, będziemy pierwszymi właścicielami. No i też łatwiej będzie zrobić te zadania o swapy, no i tutaj też o losową ikonę na playce. No i kolejna paczucha. W poprzedniej nic specjalnego nie było, może tym razem. Idzie powoli, owszem, będzie coś ciekawego, ale są to ekrany, wydaje mi się, że może być jakiś Icardi. Otóż to, jest to Icardi osiemdziesiąt pięć overall, y, z Paris Saint-Germain, okej. Wygląda całkiem nieźle ta paczucha. Coś jeszcze oprócz Icardiego, no tutaj nic nie mamy. W duplikacie też nie. Okidoki, no to lecimy z kolejną paczką za trzydzieści pięć tysięcy. To już jest ostatnia paczka za Division Rivals, więc za te Division Rivals No, było tak średnio, no ale ten, tego jednego player picka <laughs> będzie ciężko też dzisiaj nam przebić. Bo naprawdę konkretny, e, zawodnik nam się tutaj trafił. Oprócz Mario Götze nic specjalnego. No i teraz już nagrody za fut Champions, paka za trzydzieści pięć tysięcy, chociaż wydaje mi się, że ta poprzednia była za trzydzieści pięć tysięcy, ale zobaczmy, idzie powoli. Ale bez walkoutu, bez walkoutu. W środku jest Hiszpan. O, i nie napastnik, to ciekawe, jest Iker Casillas, okej. Ach, no nie takich ekranów szukamy, nie takich ekranów szukamy. Zobaczmy co. Oprócz Ikera Casillasa nic ciekawego, chyba że w duplikacie nie. No i teraz ostatnia paczka już, e, za tego goldzika trzy. Zobaczmy, za mistrzostwa F U T paka za pięćdziesiąt tysięcy. I czy będzie, idzie powoli. Okej, jest to dobry znak. Natomiast Portugalia, S P D, to jest William Carvalho. Ajajajajaj, no nic, no w tych paczkach nic nie było, no ale jestem dzisiaj naprawdę mega przeszczęśliwy z tego, co się trafiło w tym player picku, bo ten zawodnik będzie game changerem, myślę, e, który będzie wchodził i robił na pewno różnicę. No i kolejne zadanie udało nam się zrobić wyśmienicie, bo zostało nam tak naprawdę trzysta coinsów na koncie. E, chociaż za zrobienie tego S B C dostajemy właśnie w tym momencie trzynaście tysięcy coinsów, no i do tego cztery paczuszki, no i narodowa duma zrobiona, także mam nadzieję, że coś ciekawego uda nam się trafić, no ale czy faktycznie tak będzie? Zobaczymy. E, jeszcze cztery paczki na samo zakończenie, niesamowite to, w karty z Ligi Mistrzów nadal w paczkach, więc może coś ciekawego będzie. E, zobaczymy, pierwsza paczka za piętnaście tysięcy. Ogólnie na to S B C wydałem, myślę, że w granicach sześćdziesięciu, siedemdziesięciu tysięcy, raczej koło sześćdziesięciu. E, no i zobaczymy, w jakim stopniu nam się to zwróci. Na pewno piętnaście tysięcy, trzynaście tysięcy końców dostaliśmy za, e, zrobienie tych wszystkich zadań. Mm, no i teraz w paczkach, no pierwsza paczka raczej nic tutaj dobrego niestety, ale nie widzę. Ojej, jak tu nie będzie walkoutu, to wyjdziemy na minus. No i ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Co tu dużo mówić, jak tu nie będzie walkoutu, wyjdziemy na minus, ale może to wszystko się odwróci. Idzie powoli, co najważniejsze, jest walkout, proszę Państwa, jest walkout z Chorwacji, S P, tylko nie Rakitic chciałem powiedzieć, ale nie zdążyłem. Rakitic, no myślałem, że będzie Luka Modric, ale Rakitic osiemdziesiąt sześć sprawia, że oprócz tego jeszcze dwie karty z Ligi Mistrzów, w tym Gomez. E, Rakitic sprawia, słuchajcie, że będziemy na... może na zero nawet, przy odrobinie szczęścia, jakby tak wiecie, wszystkie pojedyncze karty się sprzedawało wraz z kondycjami, niekondycjami. E, no, więc tak średnio się opłacało, ale walkoutem Rakiticia kończymy. Okej, moi drodzy, a my już przechodzimy do nagród, e, za elitkę na Xboxie One i tak się zastanawiam, Ale chyba biorę te niewymienne. Bierzemy paczki niewymienne, liczymy na jakieś potężne boom. No i mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj może być piękna historia. Dwie paczki za pięćdziesiąt pięć, cztery paczki za piętnaście i dwie za chyba trzydzieści tysięcy. Yy, więc może coś ciekawego dropnie. No więc zaczynamy, zaczynamy. No i najlepsze trafy za momencik zobaczymy. Bo w pierwszej paczce już mamy, proszę Państwa, ekrana, więc zaczynamy Holandią. S O. I to nie będzie Van Dijk, ale to jest oczywiście De Vrij, De Vrij. osiemdziesiąt cztery overall przyda się jak najbardziej. Takie overale jak najbardziej przygarniamy. Dawać mi kolejne ekrany. Halo, halo. O, to idzie powoli? Tak, okej. Ekrany z Ligi Mistrzów, Włochy. Ojejka, znowu Bern... Nie. Candreva, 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 Interum. Nie, Politano. No to niezły Candreva i w ogóle Bernardeschi wszystkich tutaj wymieniłem oprócz... Ach, no dobra. Politano osiemdziesiąt dwa też bez szału, też bez szału. Kolejna paczucha za piętnaście ka. Czy tym razem będzie boom? Idzie powoli, okej. Czyli znowu co najmniej ekrany, chociaż tymi ekranami sypie. Pozytyw jest tylko taki, okej, to będzie Gnabry, o, no to nawet nie tak źle. osiemdziesiąt cztery Gnabry z Bayernu Monachium, jak najbardziej. Karta już z cyklu ok. Ale wartość już nie jest ok. Dobra, kolejna paczka mieszana piłkarzy Prime. No i zobaczmy, czy w tych paczkach będzie dobrze, od razu idzie powoli. Jest Liga Mistrzów po raz kolejny. Hiszpania, byle nie napastnik, jest S P. P S G, no to będzie Pablo. Nie, Herrera, dzisiaj kompletnie nie trafiam, kompletnie. Herrera z Paris Saint-Germain, do tego Martinez, okej, okej. No i teraz dwie najlepsze paczki za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Tutaj liczymy, że już będzie coś ciekawego, ale czy faktycznie w pierwszej paczce na pewno ekranów nie będzie? No to niezła paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy, gdzie overall najwyższy to osiemdziesiąt dwa, Ruben Paruwa Neves. No dobra, może coś oprócz tego Nevesa, jakiś Mendy, chociaż osiemdziesiąt nie będzie. Belotti jest za to dla Damianka. No i poza tym Vinicius Junior. No i teraz kolejna paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy, zarazem ostatnia za Division Rivals. I to idzie powoli, ale też bez walkoutu. Jest Niemiec, S P, jakiś Gorecka, no nie, Gündogan. No dzisiaj w nic chyba nie trafimy. Gündogan z Manchester City, okej. osiemdziesiąt cztery overall, overall znowu coś tam ciekawego wpadło, natomiast oprócz niego Już nic specjalnego. No i teraz przechodzimy do nagród za fut Champions. Tutaj Elitka trzy. No i za to otrzymujemy trzy player picki. Jedna paczka z informami, paczka za sto tysięcy i siedemdziesiąt tysięcy coinsów. No Leo Messi poszukiwany, ale też nie pogardzimy yy, tutaj jakąś yy, drogocenną kartą, więc zaczynajmy. Pierwszy player pick i uwaga, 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 o jest, okej, Ricardo Pereira. To jest bardzo dobry początek. Ricardo Pereira osiemdziesiąt cztery overall. No na T P O jak najbardziej jest w porządeczku, więc wybieramy Ricardo Pereira, warty około siedemdziesięciu tysięcy. Początek całkiem niezły. No to teraz Argentyna, Argentyna, jest Radja Nainggolan! Wow, mamo! Kolejny Radja Nainggolan, czyli dwa razy trzysta tysięcy Radja Nainggolan. No z tych nagród zawodnik, który w środku pola będzie na pewno robił różnicę jako, jako ten zmiennik. Dobrze, bierzemy Radja Nainggolana. osiem cztery osiem sześć. Wszystko wskazuje na to, że tutaj będzie i też wyższy overall, bo idziemy cały czas do góry. Więc wydaje mi się, że tutaj może być Robert Lewandowski albo Messi. Taki, e, taka karta na koniec. Tylko pytanie, czy będzie Messi, czy, e, czy Barella? Barella, tak. Dobra, czyli Messi będzie jednak w, pacz-, w paczce z trzema informami, ale ogólnie player picki nie mogę narzekać, naprawdę spoczko. No to teraz przechodzimy już do tych paczek za sto tysięcy i e, paczka z trzema informami. No i zobaczmy. Pierwsza paczka za sto tysięcy, tutaj już chętnie przygarniemy jakiś walkout, w końcu to paka za sto ka, ale czy tak się stanie? Otóż nie, znowu będą ekrany z Francji, chociaż S O, S O, S O! Varane to musi być! Umti Lenglet. Okej, no dobra. Też jest warty sporo Lenglet, bo to jest jakieś osiemdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, więc okej, ale no była ta nadzieja na tego pana. A tutaj jeszcze mamy Grimaldo z Ligi Mistrzów. No dobra, zobaczmy pana Lenglet. No tak jak mówię, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy już Lenglet. <laughs> No dobra, no to no Varanem to, to nie jest, ale jeszcze mamy Moratę, także jest super. Paczka z trzema informami. No i zobaczmy, czy będzie boom, czy nie będzie. Oby był walkout, to jest klucz. Jest walkout. Jest Francja. Jest L S. <laughs> Jest Paje osiemdziesiąt cztery overall. Teraz pytanie, tylko Ricardo może to uratować w środku. Nie ma Ricardo, więc jest totalna lipa. Paje tak naprawdę warty piętnaście, Kapa warty piętnaście i Herman warty Quixel. Tak, tak to wygląda. Co ja dużo będę tutaj mówił? No dramat, po prostu dramat. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i na razie.